Hej, witajcie w nowym roku. Stwierdziłem, że jest to dobra okazja, żeby zobaczyć, co w internecie można znaleźć na temat produktów, które rzekomo mają się pojawić w ofercie Apple'a w tym roku. Ja osobiście nie jestem fanem czytania tego typu plotek czy też niepotwierdzonych materiałów, ale stwierdziłem, że taki dość luźny materiał do posłuchania na przykład przy kawie nie zaszkodzi. Mam nadzieję, że będzie to dla Was ciekawe. Dodam oczywiście swój komentarz do tego, co tu Wam zaraz przedstawię. Jeżeli będziecie mieli jakieś domysły czy swoje przemyślenia na ten temat, to oczywiście zachęcam do dyskusji w komentarzach. Z początkiem roku pojawił się wpis Marka Gurmana, pracującego dla Bloomberga. Informuje o praktycznie wszystkich nowościach, które mają się pojawić w tym roku. Zaczniemy sobie od iPhone'ów. Mark twierdzi, że niektóre iPhony będą pozbawione w tym roku notcha, tak jak w telefonach z Androidem. Myślę, że w tej informacji najistotniejsze jest słowo niektóre, ponieważ wskazywałoby na to, że Apple może pokusić się o zrobienie na przykład tańszej wersji iPhone'a, niekoniecznie może tańszej, ale któraś wersja iPhone'a może mieć na przykład Touch ID w przycisku bocznym, tak jak iPad Air, a któreś modele miałyby mieć zachowane Face ID. Ja uważam, że jest to możliwe, ale tak jak w sumie wcześniej powiedziałem zupełnie przypadkowo, jeśli miałbym stawiać, że tak się wydarzy, to raczej w jakimś tańszym modelu. Wydaje mi się, że w droższych modelach wciąż zostanie Face ID. Apple przez praktycznie 3 czy 4 lata nie udało się tego notcha zmniejszyć, więc wydaje mi się, że technologicznie oni nie są gotowi na to, żeby tego notcha wyrzucić, a Face ID wciąż tak naprawdę nie ma konkurencyjnego, lepszego rozwiązania. Więc jeżeli Touch ID miałoby wrócić do przycisku, to moim zdaniem w jakiejś tańszej wersji urządzenia. Następnie mamy informację o MacBookach Air, które mają otrzymać procesory M2. I tutaj nic więcej nie napisano. I tutaj ja się w tym w pełni zgadzam, to jest raczej oczekiwane i to zapewne nastąpi. Nie spodziewam się niczego więcej po tych MacBookach, ponieważ one są i tak aktualnie dość wydajne, jak na produkt z tego segmentu, w którym one się znajdują. Ewentualnie spodziewać się można nowych wariantów kolorystycznych, ponieważ Apple ostatnio dość sporo tego typu opcji wprowadza do swoich urządzeń. W ofercie Apple ma pojawić się również nowy Mac Pro z 40 rdzeniami na procesorze oraz ponad 120 rdzeniami na układzie graficznym. Jego konstrukcja ma być odchudzona i pomniejszona. Okej, to może być prawdą, nie mam w sumie zdania, to jest bardzo niszowy produkt, no ale Mac Pro ma już swoje lata, więc zapewne go odświeżą. Apple ma również pracować nad nowym iMaciem oraz komputerem Mac Mini. Jeśli chodzi o iMaki, no to czekamy wciąż na zupełnie nowe iMaki Pro i iMaki 27 cali, więc tutaj jakby pełna zgoda, zapewne będą nowe komputery. Jeśli chodzi o iMac'a 24 cale, to tutaj zapewne ewentualnie upgrade do procesora M2, tak jak w przypadku MacBooka Air, niczego więcej bym się nie spodziewał. To samo chyba w kwestii Maca Mini, ta bryła jest od wielu, wielu lat niezmienna i jest to też tak niszowy produkt, że nie wierzę, że Apple chciałoby tutaj robić z nim coś więcej. Tak naprawdę to, że on jest wciąż w sprzedaży, to i tak jest dobrze, bo Apple mogłoby z nich zrezygnować i pewnie niewiele osób by to zauważyło. Mark twierdzi, że klienci będą mogli kupić również iPada Pro z bezprzewodowym ładowaniem. I to jest rzecz, z którą ja się osobiście nawet nie, że nie zgadzam, ale po prostu wydaje mi się to niemożliwe lub bezsensowne, ponieważ jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że ładowanie bezprzewodowe jest względnie wolne w stosunku do ładowania kablowego oraz wymaga obudowy szklanej, a nie metalowej, są to dwa czynniki, które dyskwalifikują tą technologię w użytku przy iPadzie Pro. Jest dużym urządzeniem, ma dużą baterię, która będzie się bardzo długo ładowała ładowarką indukcyjną. iPad Pro często jest używany praktycznie jak komputer, no i nieprzypadkowo komputery nie mają szklanych obudów, byłoby to totalnie nieużyteczne. Dodatkowo te ładowarki musiałyby być dużymi matami, te aktualne są dość małe, więc by się nie sprawdziły. Także tutaj uważam, że jest to nietrafiona nowość w iPadach Pro. Jeżeli Apple będzie chciało jakoś wyróżnić nowe modele, dodać jakąś ciekawostkę, to nie stawiałbym na to, że będzie to ładowanie bezprzewodowe. Jeśli będzie, to albo bardzo się zdziwię, bo będzie to bez sensu, albo bardzo się zdziwię, jak wprowadzą coś zupełnie innowacyjnego lub pokażą, jak można to ładowanie bezprzewodowe wdrożyć w te urządzenie lub wykorzystać w jakiś sposób, na który ja teraz nie wpadnę. Także zobaczymy. Dalsza informacja dotyczy zegarka Apple Watch. Ma być on, cytuję, wzmocnioną wersją. Jest to o tyle nieciekawe, bo model 7 był tak naprawdę tylko wzmocnioną wersją z troszkę większym ekranem. Także ja liczę na to, że seria 8 doda tym razem jakieś realne nowości. Jeżeli nie, to będziemy już mogli mówić o sporym zastoju w segmencie zegarków od Apple'a, ponieważ będzie to drugi rok, gdzie tak naprawdę nie otrzymamy żadnej nowości. Mam nadzieję, że tak nie będzie i że albo zmieniona zostanie bryła, albo dodane zostaną jakieś nowe czujniki czy funkcje. I ostatnia rzecz to dodanie iPhone'a SE trzeciej generacji z obsługą 5G. Tutaj brak jakichkolwiek więcej informacji. Tego modelu jestem bardzo ciekaw, ponieważ Apple już nie ma tak naprawdę co recyklingować, a poprzednie modele SE otrzymały bryły po innych poprzednich modelach. Pierwszy SE otrzymał bryłę po iPhone'ie 5S, a drugi SE po iPhone'ie 8. Teraz Apple ma dwie możliwości: albo jeszcze raz użyć bryły od iPhone'a 8 i będziemy mieli tak naprawdę ten sam telefon, tylko z lepszymi podzespołami, co jest ok dla osób, które chcą po prostu telefonu, czy dla firm, które potrzebują względnie taniego iPhone'a do pracy, ale jest to dość nudne rozwiązanie, jednakże na pewno jest na to jakaś nisza. Lub druga opcja, SE już nie będzie małym telefonem, tylko tańszym telefonem i na przykład Apple zrecyklinguje iPhone'a 11. Wtedy dostaniemy iPhone'a 11 z lepszymi podzespołami, w lepszej cenie i to się na pewno sprzeda.
A z drugiej strony SE nie musi już być małym telefonem, ponieważ mamy iPhony 12 i 13 mini, które wciąż są w sprzedaży. Także ja bym obstawiał raczej za tą drugą opcją, ponieważ nigdy nie było powiedziane, że iPhone SE ma być małym telefonem. Po prostu kiedy pojawiała się pierwsza generacja, to większość telefonów od Apple było dość małych. Także tutaj jestem bardzo ciekaw, co się wydarzy. Ja obstawiam na wersję SE trzeciej generacji iPhone'a 11 z lepszymi podzespołami w dobrej cenie. Jeśli pojawi się znowu, w cudzysłowie, iPhone 8 z lepszymi podzespołami, też to będzie ok, ale z drugiej strony sieć 5G z baterią 1700 mAh, zupełnie tego nie widzę, więc wydaje mi się, że iPhone SE w tym roku może przestać być małym poręcznym telefonem. I to tyle tych ciekawostek, tak naprawdę zupełnie niepotwierdzonych informacji, ale myślę, że dla odmiany fajnie sobie było podyskutować, pogdybać. Jeżeli chcielibyście podobne materiały, nie ma problemu, mogę je dla Was zrobić. Jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia, to tak jak mówiłem na wstępie, zapraszam i odsyłam Was do komentarzy. Liczę na Wasze lajki i subskrypcje, które bardzo mi pomogą i oczywiście zapraszam do kolejnych materiałów. Na razie, cześć!